Hej, cześć, witajcie. Kolejny odcinek Łowców Skarbów. Tym razem kolega z Za Wielkiej Wody, który się udziela dosyć często w podpisach pod filmami u mnie, czyli kolega Matrrix z klanu 10. Sarmacki Batalion Pancerny, tak?
Tak, witam.
No, wreszcie macie możliwość usłyszenia, jak kolega brzmi w oryginale, <laughs> a nie tylko suche literki pod filmami. To jest bitwa z klanu amerykańskiego, można w ten sposób powiedzieć, prawda?
Serwer amerykański.
Czy może, w jaki sposób się to, jak to określić?
No, serwer amerykański, bitwa rozegrana w naszych godzinach wczesnych, 10 rano, czyli w Ameryce wcześnie bardzo, 7, 6, 6 godzin do tyłu.
Mhm, mhm, mhm,
Dlatego losowanie takie, jakie, a nie inne, można powiedzieć europejskie. I dlatego wynik taki dość wysoki i wyciągnięcie bitwy praktycznie z niemożliwego punktu. Takie bitwy się u nas na serwerze właściwie nie zdarzają, to trzeba to od razu powiedzieć.
mhm, mhm. No dobra, zacznijmy od początku.
Popularne.
Ty jesteś z kolegą Sosnusem ze swojego klanu, plus jeszcze jakiś klan PL1AD. I przeciwko sobie macie o matko i córko. No rzeczywiście masz bardzo fajny team. Raczej graczy takich początkujących. I tak, mówisz, że godziny poranne, czyli raczej osoby w większości idą do pracy lub też do szkoły, tak? Raczej mniej osób gra wtedy.
No tak, no bo to jest godzina około 7, 6 rano, no to albo ktoś idzie do pracy, albo ktoś właśnie idzie do szkoły.
Mhm. Ping około 150. Powiedzmy tak, że jeżeli ping jest taki około 140-150, ale nie mamy opcji pod tytułem straty pakietów, to jeszcze daje się grać, tak? Nie ma żadnego problemu.
Ludzie cały czas narzekają na ten ping, że jak ty możesz grać z takim pingiem, ja bym nie mógł. To nie jest tak, to jest kwestia przyzwyczajenia.
Mhm.
Jeśli rozegrasz już jakieś 2000, 3000 bitew na takim serwerze o takim pingu, to się przyzwyczaisz. To polega na tym, że musisz na przykład wcześniej za spust pociągać, zanim jeszcze wyjedziesz i to się sprowadza głównie do tego.
Mhm.
Na tej bitwie będzie widać, ja mam ping w granicach 150 i jakoś specjalnie mi to nie przeszkadza. Tak naprawdę różnicę w pingu widać dopiero na tym szczeblu ligowym. Niektóre teamy, jak z nimi walczymy w turniejach, to jesteśmy skazani po prostu na grę ofensywną, bo defensywnie nie dajemy rady z takim pingiem. Oni zawsze wyjeżdżają i wiesz, przyjmujemy strzał, a czołg się pali dopiero w momencie, jak już odda i po prostu się cofa do tyłu, tak że nie możesz mu oddać strzału z powrotem.
Mhm. No dokładnie, rozumiem. Ale tak jak powiedziałem, oprócz właśnie kwestii samego pingu, dodatkowo jeszcze są straty pakietów, ponieważ bardzo często mamy coś takiego, że niby ping jest dobry, a tracimy gdzieś pakiety i nagle się okazuje, że jest to i tak no bardzo słabo, słabo się gra. Dobra, my to w takim razie zmieńmy temat, czyli przejdźmy na kwestię czołgu, którym grasz. Znienawidzony przez większą liczbę osób, która idzie tą linią, tak?
Ja osobiście nienawidzę tego czołgu. To jest najgorszy czołg w grze, jakim miałem nieprzyjemność. Nie lubię go i wziąłem go tylko dlatego, że chłopaki chcieli gwiazdkę zdjąć na siódemkach, a że nie miałem innej siódemki, to wziąłem to Chiri. Ja go kiedyś kupiłem, bo były te eventy najpierw na ISA 6, później na to T34, więc musiałem na czymś to robić, a zostało właśnie, więc no tak leży w garażu i nie chcę mi się za niego brać, bo nie lubię nim.
Jak widać, czas przeładowania 8 sekund. Lówka strzela trzema pociskami. Te pociski to są one strzelają po 130 bodajże, nie? Jakoś tak. Strzelasz po jednej sekundzie, ale damage no taki marny, nie?
Wiesz co, ja to się zastanawiam, czy nie lepiej włożyć po prostu do niego to działo poprzednie, bo ten magazynek żadnej przewagi ci nie daje. Jak walczysz z innymi czołgami, to wiesz, masz te trzy pestki i masz ten reload, ale on ma większy damage alfa i on cię raz za 300 strzeli, a ty trzema pestkami też go za 300 strzelisz, o ile trafisz, więc na jedno wychodzi.
Mhm. Bo ona ma bardzo szybki czas strzelania pomiędzy tymi pociskami to jest jedna sekunda. Ale trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy, że trzeba skupić. I to nie jest tak, że skupianie jest niezłe, ale mimo wszystko to wszystko się sprawdza przy walce na krótki dystans, nie? W takim zwarciu. Natomiast jeżeli przyjdzie ci gdzieś posnajpić czy coś takiego, no to już to nie jest takie różowe, nie?
No właśnie, ten czołg to jest, no tak, ja myślałem, że ten tygrys jest awkiem, ale jednak się okazało, że to no to free damage właściwie, jeszcze z burzaków strzelał, a ja byłem pod kątem, więc nie przebił.
O lol. Mhm. Dostałeś normalnie tak, że aż ci chyba w pięty poszło za 75. <laughs> O masakra, nie no.
Szczerze powiem, że powinien mnie przebić, ale no nie wiem, musiał wybitnie w tą przednią płytę pod kątem uderzyć, żeby się...
Aha. No ale teraz M41, ale to miałeś wyjątkowe szczęście, bo M41 spokojnie może ci zrobić tutaj straszny, straszny damage, ze względu na to, że ten czołg jest zupełnie nieodporny na artylerię. O czym ja się przekonałem nie tak dawno, gdzie dostałem od kolegi, który mnie pozdrowił serdecznie na dzień dobry, a po czym mi trafił centralnie, no i tak. No i było mu koledze bardziej wesoło niż mnie. Słuchaj, co do działka tego pierwszego, ja ostatnio założyłem sobie właśnie to pierwsze działko z powrotem, znaczy to działko drugie z powrotem. Czas przeładowania 2,9 sekundy, więc prawdę powiedziawszy, jakby tak policzyć dobrze, strzelasz praktycznie tak samo często, tylko tyle, że nie musisz czekać tych 8 sekund na przeładowanie.
No właśnie. I to czasem ci powiem, że ratuje ci skórę. Bo ten reload jest szybki, ale no 8 sekund to 8 sekund jest.
Mhm. No dokładnie, bo to jest, dlatego też ja nie wiem, różnie, różnie, różnie ludzie grają, ale powiem ci szczerze, że ta bitwa, bo myśmy się rozgadali na temat tego czołgu Washington, nie zwracając uwagi na to, co tak naprawdę robiłeś w czasie tej bitwy. Owszem, tak jak powiedziałeś na samym początku, przeciwnicy wybitnie ci pomogli, ze względu na to, że dużo było bardzo nieogarniętych graczy i widać było właśnie w przypadku tego Tygrysa, który powinien ci zrobić z siebie, no, że tak powiem, ser szwajcarski dosyć szybko, a no, on sobie zupełnie nie poradził z tobą i w ogóle nie wiadomo po co on wyjechał na to. Chyba że był jeszcze, że tak powiem, wczorajszy, no to różnie bywa. Ale sam powiedziałeś, że takie bitwy zdarzają się raczej rzadko, raczej takie poziomy są bardziej wyrównane, tak?
No to jest praktycznie niemożliwe na taką bitwę trafić, dlatego tak mało ludzi wstawia powtórki z serwera amerykańskiego, bo tutaj zrobić taki wynik, jak niektórzy gracze robią na Europie, no to jest raz na 10 tysięcy bitew, coś takiego.
Mhm,
Bo mała jest populacja serwera i jest większa szansa, że się trafi do drużyny z dobrymi graczami. A wystarczy, żebyś miał powiedzmy jednego fioletowego po przeciwnej albo dwóch niebieskich, albo nie daj Boże pluton zielonych, to nie dasz rady po prostu, no bo żeby zrobić dobry wynik, to raz, musisz mieć swoją drużynę drewnianą, żeby szybko zginęła i nie zabrała za dużo obrażeń. I dwa, musisz mieć drewnianą drużynę przeciwną, żebyś, wiesz, no żeby cię nie zabili szybko, tak?
mhm.
Więc no 25 tysięcy osób gra w godzinie szczytowej na North America.
I no to jest bardzo mała liczba. I więc losując się do randoma masz ogromną szansę, że trafisz na właśnie lepszych graczy, a czerwonych czy tam żółtych to będzie po 4 w drużynie, po 5 góra.
Dlatego jak zobaczyłeś taką drużynę, to nie wiem, chyba za nie mówiłeś za bardzo, nie bardzo mogłeś, <laughs> nie wiedziałeś, co powiedzieć, tak?
No wiesz co, to nas trochę wynagrodziło, bo 3 poprzednie bitwy, bo graliśmy w tym Plutonie, nie mogliśmy gwiazdki zdjąć, bo bez przerwy na dziewiątki wrzucało.
<laughs>
A Chiri, jak to Chiri, ma tak badziewną penetrację.
A na dziewiątkach to jest...
No nie da się po prostu, no ustawi się E75 czy tam ST1 przodem, nawet nie musi być skontowany, nie przebije się, bo nie ma nawet mowy, żebyś go przebił tym czołgiem.
No powiedzmy tak, 155 na zwykłych, 186 na goldzie. O objechaniu nie mamy o czym rozmawiać. Tym czołgiem się nie da objechać nikogo, ze względu na to, że jest powolny, ślamazarny. Jak macie podjechać pod górkę, to jest w ogóle masakra. Więc rzeczywiście ten czołg... Ale wiesz co, wiesz dlaczego tak jest? Bardzo często, znaczy już kilka razy się spotkałem z takim stwierdzeniem, że w każdej linii musi być jakiś taki szmelc, skrab, taki, który powoduje właśnie zwiększoną chęć na przetopienie golda. Czyli przejście danego czołgu poprzez właśnie free expa, którego zdobywamy przez golda. No i mniej więcej w ten sposób jest chyba traktowany Chiri. Masz takie wrażenie?
Dokładnie, bo wiesz co, to jest idealny przykład czołgu, który jest fatalnie zbalansowany. On jak widać na siódemkach radzi sobie wręcz świetnie, bo ten magazynek to wszystkich rozpruł po prostu na jednego czy dwa kliki. Ale jak cię wrzuci na ósemki czy na dziewiątki, to raz. To jest med, który jest tak ślamazarny, że nie mam w ogóle mowy o jakimś graniu w stylu medowym. Dwa, tak jak powiedziałeś, działo na dystans nie jest celne, a w dodatku ma badziewną penetrację, więc wszystko się odbija.
O strzelaniu po weak spotach nie mamy o czym mówić, bo nim się nie da.
Tak, nie trafisz. Nie możesz. Dodatkowo Japońcy słyną z świetnego opuszczania lufy. I po co ci to opuszczanie lufy, jak ty masz papierową wieżę, więc nigdzie z tego użytku nie zrobisz, bo jak się tylko wychylisz, to wszystko cię tam przebije, bo ten czołg nawet mantletu dobrego nie ma.
75 pancerza na froncie wieży, więc nie mamy o czym rozmawiać. Obojętnie co strzela i tak przebija, więc... No dobra, przejdźmy do podsumowania, bo trochę nam się to przedłuża. Dostałeś odznakę mistrzowską. Dostałeś ostateczne poświęcenie ze względu na to, że zdobyliście razem 8, 10, 13, 13 fragów, czyli ostateczne poświęcenie, Radler Walters, medal Pascucciego za 3 artylerię, duży kaliber oraz specjalistę. 4348 damage'u, to jest naprawdę wynik, że tak powiem, kosmiczny jak na ten czołg w Hebanie. To jest, no rzadko się spotyka, żeby ktoś tyle nim robił. A oczywiście można, ale rzeczywiście tylko w przypadku, gdy wrzuci nas na niskie tier, na wysokich tierach, należy o tym zapomnieć. Bo zwykle jak tylko się zaświecimy, to no to odparowywuje, bo wszyscy wiedzą, że do tego się strzela, bo nie trzeba celować, nie?
No jeszcze się nie zdarzyło mi, żebym ja coś tym odbił i żeby ktoś się odbił ode mnie tym, jak ja strzelałem w ten czołg. Ten tygrys w tej bitwie to jest chyba jedyny czołg, który mnie hajekiem nie przebił, jak dotąd.
Ja nawet nie zwróciłem uwagi, a ty strzelałeś coś tam z Golda, bo widać właśnie w podsumowaniu powtórki. Mam prawie 40 tysięcy na minusie, no to tutaj jest, no, ale powiedzmy tak sobie szczerze, że ten czołg chyba taki jest, nie, że...
Wiesz co, bo to znaczy ja nie będę ukrywał, ja dużo w Golda na tym czołgu wożę, bo wrzucenie na siódemki to jest raz na 15 bitew, więc cały czas się bijesz z ósemkami czy z dziewiątkami, a tam zwykłymi pociskami to sobie możesz co najwyżej kamuflaż zarysować. Więc, a w tej bitwie to akurat było tak, że gdzieś w połowie do mnie telefon zadzwonił, jak się przełączyłem na złoto i później już tego nie zauważyłem. <laughs> Tak zostało do końca. Zresztą nie będę tutaj kłamał, na pewno tam w końcówce nawet jakbym to zauważył, to bym tego nie zmieniał, bo tam był moment taki, że lepiej było poświęcić te paręnaście tysięcy, a bitwy wygrać.
No, dokładnie, tutaj
No, ten tygrys był pełny, ale nie, no apekiem pewnie też bym go przebił, ale nie zmieniałem, po prostu już tak zostało.
jasne. No mówię, ogólnie są czołgi, którymi gramy na Goldzie, bo nie domaga właśnie penetracji, a to jest wybitny przedstawiciel takich czołgów. Prawie 2259 expa pojedynczego, całkiem fajny wynik, także bitwa szybka. Rozmowa nasza na temat tego czołgu bardzo długa, ogólnie chyba 90 parę procent sądzę, że jest takich osób, które raczej go nie lubi i lubi go tylko i wyłącznie jak go wrzuci na siódemki, później już go nie lubi, jak go wyrzuca wyżej. Także nie możemy powiedzieć, że żeby nie iść tą linię, ale trzeba się przygotować troszeczkę finansowo na to, żeby jednak właśnie zdarzało się takie minusy 30, 40, 50 tysięcy i czasami więcej, prawda? Bo pocisk jest drogi, a obrażenia jakieś w ogóle symboliczne.
Wrzucicie na siódemki, to jak strzelasz do kogo po 100 coś, no to oni tak tylko nawet jakby mucha do nich, wiesz, się tak na nich nastawiała, nawet nie zwraca uwagi.
No słuchaj.
Taki IS-3 to na ciebie nie zwraca uwagi, tylko jedzie do przodu i dostaniesz dwa szybkie strzały po 400, no i jest wtedy mniej przyjemnie, prawda?
No to jest dokładnie tak, jak powiedziałeś. Zresztą zwróć jeszcze uwagę na jedną rzecz. W tej bitwie ja użyłem złota i zadałem ten damage, a jak cię wrzuci gdzieś na ósemki, na dziewiątki, to ty pomimo używania złota nie masz problem, żeby zrobić więcej niż 2000, bo się odbijasz od tych czołgów.
Mm.
Bo w closed combacie oni cię zmiażdżą w kilka sekund, a na dystans się będziesz odbijał, bo nie będziesz trafiał, no to minus jest jeszcze większy wtedy.
Dokładnie. Dokładnie. Dobra, słuchaj. Porozmawialiśmy trochę na temat tego czołgu, porozmawialiśmy na temat amerykańskiego, czy północnoamerykańskiego serwera, bo chyba tak dokładnie się to powinno określać. I możesz zachęcić ludzi, którzy będą chcieli w przyszłości, jeżeli będzie wprowadzony roaming, do tego, żeby spróbowali chociażby zagrać sobie właśnie na tym serwerze, żeby zobaczyć, jak to tam wygląda. Oczywiście nie zapraszamy tych, którzy pójdą tam robić taki lekką zadymę, więc tacy najchętniej, żeby tam nie byli wpuszczani. No ale różnie to bywa, prawda?
To znaczy powiem Ci, że kultura jest w ogóle inna i inne mają ludzie podejście do nas na Ameryce, nie? Nawet bym powiedział, że szanują nas, bo my dość wysokie miejsca w turniejach zajmujemy i naprawdę jak Polaków spotkają w bitwie, to zasalutują, nikt nic głupiego nie pisze. Więc jeśli, ja to bym powiedział tak, jeśli chcesz grać randomy samemu, to idziesz właśnie do nas na serwer, bo jest większa szansa, że cię wrzuci do dobrej drużyny, a jak chcesz po prostu siać śmierć w Plutonie, to Europa, no bo trzech dobrych graczy w Plutonie na Europie, no to potrafi właśnie zrobić taką rzeźnię.
Mhm. Mhm, jasne. Dobra, nie będziemy przedłużać, bo już rzeczywiście długo trwa ten odcinek, a bitwa się już dawno skończyła, więc jeżeli komuś ktoś stwierdzi, że przegadaliśmy go, no to pewnie, słuchaj, bo możliwe jest tak, że dobrze byłoby właśnie kiedyś zrobimy taki odcinek na temat serwera amerykańskiego, który będzie poświęcony głównie właśnie gadaniu na temat jak to tam wygląda i więc możemy sobie kiedyś się na spokojnie umówić na taki odcinek, a tym razem już chyba zakończymy. Chyba nie?
No ja.
No dobra. Pozdrawiasz jeszcze kogoś, tak? Bo tak zawsze pytam o takie rzeczy.
No, pozdrawiam wszystkich ogólnie, bez wyjątków.
<laughs> Wszystkich ogólnie bez wyjątków, jasne. No dobra. Dzięki w takim razie i do usłyszenia.
<laughs> Na razie.